Witaj, zapraszam Ciebie na króciutką sesję. Właśnie skończyłam pracę w ogródku i zrobiło się tak cicho, spokojnie, wieczorna, taka łagodna atmosfera. No i pomyślałam sobie, że zaproszę Cię do mojego ogrodu warzywnego i porobimy troszeczkę ćwiczeń. Rozkręć troszeczkę ciało w prawo i w lewo. Pamiętaj, żeby odrywać przeciwległą piętę. Przez moment. Zatrzymaj. Skieruj ręce w stronę nieba. Wdech. Odwróć dłonie w przód, z wydechem opuszczaj w dół. W stronę ziemi. Wdech. Poczuj, jak otwierają się pachy, wnętrze rąk. Wydech, skieruj pachy w dół, łokcie, nadgarstki, palce cały czas w kierunku nieba. Wdech. Jak najpełniejszy wdech i teraz jak najbardziej spokojny, wydłużony wydech. Ostatni raz wdech i wyciszaj umysł. Poczuj, jak miękko, łagodnie padają wszystkie myśli, spokojnie. Cała mądrość lokuje się w sercu. Mądrość i miłość lokują się w dolnym dantien. Zatrzyj dłonie. Punkt Laogong. Między palcami dłoni. Dość przyjemny wdech i z wydechem dmuchnij intencje, miłość, dobre uczucia, które skierujesz do swojego ciała. Ułóż dłonie na sercu emocjonalnym. Rozmasuj. Kieruj się już w stronę serca. Kieruj się w stronę Twojego ciała, w stronę wyciszenia, spokoju wewnętrznego, odczuwania. Możesz zamknąć też oczy, wydech i ręce w stronę pępka. I rozmasuj teraz chi po organach wewnętrznych. Możesz zacząć z wdechem po prawej, z wydechem po lewej i odwrócić. Wydech po lewej, wdech po prawej.
I zatrzymaj. Przesuń obie ręce na serce i zacznij od lewej strony. Obie ręce, lewą otwierasz, prawa od ramienia po całej ręce, zewnętrzna krawędź, wydech, długi wydech, wdech po wewnętrznej krawędzi. Pod pachą, obie dłonie na sercu, otwórz teraz prawą, przez ramię, wydech, zewnętrzna krawędź. Koncentruj się, obserwuj swoje ciało, swój ruch, wdech, pod pachą, obie ręce na sercu. Teraz po lewej stronie, pod pachą, wydech przez całą nogę w dół, do palców stopy i wnętrzem nogi do góry. Wdech do serca, pod pachą, wydech po prawej stronie w dół. Możesz lekko dociskać dłonie, żeby rozluźniać mięśnie i wdech, ale to jest delikatny dotyk do brzucha. Jeszcze raz rozmasuj chi w dolnym dantien po obu kierunkach. Pionowe wyrównanie energii to jest bardzo pomocne, szczególnie wieczorem, żeby się ugruntować, szczególnie wieczorem, żeby znaleźć taki moment ugruntowania, spokoju. Możesz to robić też na siedząco na krześle. Połączysz stopy po prawej stronie. Poczuj, jak rozluźniają się, kierując w stronę ziemi. Otwórz palce stopy i skieruj swoją uwagę do Matki Ziemi, do stóp, które nosiły Cię dzisiaj przez cały dzień. I poczuj, jak z Matki Ziemi płynie karmiący chi, cały czas zasila Twoje ciało jak rzeka, która wpływa do Twoich nóg, przez nogi płynie do nerek, przez nerki wpływa do organów wewnętrznych w dolnym dantien. Głęboki wdech i spokojny wydech. Teraz płynie do Twojego serca i płuc. Wdech, wydech. Przepływa przez gardło do twarzy. Wdech przy całej głowie, przy górnym dantien, by uspokoić myślenie. I spokojny wydech, poczuj, jak powietrze uchodzi, jak uchodzą myśli, jak z balona. Teraz czubek głowy. Otwórz punkt Buahin. Kieruj się w stronę gwiazdy i poczuj, jak jej światło opływa całe Twoje ciało w dół.
Przechodzi pod stopami. Złote światło, mądrość Twojej gwiazdy, bezwarunkowa miłość. Też energia lecząca. Płynie między stopami. <clears throat> Wpływa teraz przez centrum Twojego ciała do serca. Serca rozpływa się na ręce, w dół do dłoni. Przenieś ciężar ciała na prawą nogę i otwórz lewą na szerokość ramion. Wdech. Poczuj, jak zaciągasz chi Matki Ziemi do wysokości horyzontu, czyli do wysokości ramion. Wydech w dół. Zagarniasz chi ziemi, wspierające, karmiące chi ziemi. Krzyżujesz ręce i zagarniasz chi nieba, yin i yang, połączone w harmonii. Układasz dłonie na swoich, um, na miejscu pod obojczykami. Lao Gong w stronę e, punktu płuco dwa, czyli pod obojczykiem, też płuco jeden. Poczuj, jak przytulasz siebie po całym dniu. Głęboki wdech i z wydechem. Poczuj, jak oddalasz od siebie wszystko, co ciąży tobie po całym dniu, cokolwiek może tobie przeszkadzać w spokojnym śnie, w odpoczynku. Kieruj to do ziemi, do nieba i na czas snu, na czas odpoczynku oddaj w stronę wyższej jaźni, niech się układa, niech spływają na ciebie podczas spokojnego snu idee, pomysły, rozwiązania. Jeszcze raz. Wdech, wydech, rozluźniaj ręce, ramiona, barki. Poczuj równowagę i stabilność. Wdech. Zagarniaj chi ziemi, chi nieba. Połóż, nakarm tą harmonią swoje płuca, uwolnij smutek, żal. Wspieraj swoje serce. Wydech. Miękkie, lekkie dłonie. Do ziemi, do nieba. Wdech, poczuj, jak sięgasz gwiazdy, sięgasz wyższej jaźni. Wydech, otaczaj się światłem, spokojem, harmonią. Ostatni raz. Wdech. Równowaga, stabilność, wydech. Wdech z ziemi, z nieba. Równowaga yin-yang, wsparcie obu ogromnych źródeł chi.
Ach. Rozluźniający, uwalniający wydech w stronę ziemi, w stronę nieba, wdech i z wydechem w dół. Ułóż dłonie na dolnym dantien i możesz tak pozostać, karmiąc swoje chi. Jestem w chi i chi jest we mnie. Jestem centrum wszechświata. Cała energia wszechświata jest wewnątrz mnie i na zewnątrz mnie. Jestem w chi i chi jest we mnie. Wyobraź sobie, że twoje ciało jest jak gąbka, która wchłania chi. Każda komórka jest chi, jest wypełniona zdrowym chi, dobrym, świeżym, karmiącym. I tak możesz pozostać, kładąc się do snu, odpoczywając na kanapie, na fotelu. Powtarzaj sobie, odpoczywając i trzymając dłonie na dolnym dantien. I wyobrażaj sobie, jestem w chi i chi jest we mnie. Cała energia wszechświata jest wewnątrz mnie i na zewnątrz mnie. Jestem w chi i chi jest we mnie. Spokojny wdech i spokojny wydech. Karmi swoje chi, pielęgnuj swoje chi przed zaśnięciem. Oczyszczaj umysł. Zasypiaj w jak najlepszym stanie umysłu. Poczuj wdzięczność za wszystko, kim jesteś, za całą twoją rodzinę, za wszystko, co jest dobre w twoim życiu. I pamiętaj, jestem w chi i chi jest we mnie. Jestem centrum wszechświata. Cała energia wszechświata jest wewnątrz mnie i na zewnątrz mnie. Jestem w chi i chi jest we mnie. Renzai, qi zhong, qi zai, renzong. Dziękuję. Ja zostaję jeszcze w ogrodzie. To jest piękny wieczór. Spokój, cisza, ciepło. Możemy się tym jeszcze nacieszyć przez ostatnie dni lata. Pozdrawiam Ciebie. Dziękuję, że tu jesteś.